Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie, no dosyć może nietypowe, albo ciekawe. Najdroższy Samsung, czyli Samsung Galaxy Note dziesięć z plusem kontra jeden z tańszych Samsungów, czyli Samsung Galaxy A czterdzieści. W A czterdzieści mamy Exynosa siedemdziesiąt dziewięć zero cztery, cztery giga pamięci RAM. W przypadku Note'a dziesięć z plusem mamy Exynosa dziewięćdziesiąt osiem dwadzieścia pięć gigabajtów pamięci, aż dwanaście, więc no bestia. No i zobaczmy, jak te dwa telefony wypadną w bezpośrednim porównaniu, jak będą szybkie odpalać aplikacje, jak duże będą różnice w tym temacie, jak będą zarządzać ramem. Lecimy. Wyczyszczone telefony wpięte do tej samej sieci. Startujemy. Allegro, no zdecydowanie Note. AliExpress, podobnie. Ceneo, to samo. Galerie. Jak widzicie, H B O Go. Raz. No, tym razem wygrało A czterdzieści. Ipla też dla A czterdzieści. Jak dojadę kropka p l. Tu prawie remis. Mapy. Nocik. Następnie mamy player kropka p l. Note A czterdzieści. O L X. Podobnie. Pyszne kropka p l. Note A czterdzieści. Jeszcze zwróćcie na jedną rzecz uwagę, bo telefony są na maksymalnej jasności. Jak dla mnie o wiele jaśniejszy telefon, ekran jest w A czterdzieści. No, ciekawostka. Yy, Pizza Portal. Note. Sklep Play. Tutaj Note. Spotify. Też dla Note'a. TapTalk. Również wygrywa Note. TripAdvisor. Note i później A czterdzieści jeszcze ładuje dopiero teraz. Twitter. Note. Lecimy dalej. Uber. Dla Note'a. Następnie mamy Wykop. Też dla Note'a. YouTube. No, też Note. No więc to widzicie, parę razy Note'owi, y, A czterdzieści coś się udało wygrać nawet z tym najdroższym Note'em, ale różnice są, ale nie są jakieś takie wielkie, żeby tak, wiesz, tyle wydawać, różnica, kasa, te sprawy. No, ale każdy musi sobie to zawsze ocenić. Co z zarządzaniem ramu? dwanaście giga, cztery giga. Co jest w ramie? No to lecimy. Tu w ramie, tutaj nie. Tu podobnie. Ceneo w ramie, tu się odpala ponownie. Galerię, sytuacja identyczna. H B O Go w ramie, w A czterdzieści restart. Następnie mamy Iple. Tak samo.
Jak dojadę? Tu w ramie, tu nie. Mapy to samo. Player kropka p l tak samo. O L X tu w ramie, tutaj nie. Pyszne kropka p l tu w ramie, tu nie. Pizza Portal to samo. Sklep Play tu w ramie i tu też. Spotify tu w ramie, a tu w A czterdzieści nie. TapTalk to samo. TripAdvisor to samo. Twitter podobnie. Uber tu w ramie, no tutaj no w ogóle przycięło go, ale też nie było go w ramie. Wykop w obu przypadkach w ramie i YouTube tu w pamięci, a tu nie. No więc jeżeli chodzi o zarządzanie ramem na A czterdzieści, nadaje się, jeżeli zbytnio nie używacie za dużo aplikacji, no troszeczkę trochę wolniej otwiera niż najdroższy telefon. No ale dobra, czymś ten najdroższy powinien nas zachwycić. Myślę, że będą to gry. Zaraz zobaczymy, jak szybko otwiera i odpala gry Note, a, no, Note, tak dokładnie, Note dziesięć z plusem. Więc wyczyściłem sobie pamięć, wpinamy w jednym i w drugim wyczyszczona, dobra, no to lecimy i odpalamy. Asphalt dziewięć. No to myślę, że przewaga Note'a będzie bezkonkurencyjna, ale zobaczmy, jak duża. Note. Tylko nam trochę wyje, więc go ściszymy. Duża przewaga na razie. Jedziemy dalej. Asphalt osiem. Też nawet samo odpalenie. Pyk i już jesteśmy w grze. Tutaj czekamy. Note jest. I chwilę później A czterdzieści. Temple Run dwa. No tutaj bezkonkurencyjnie również Note. Tego można się spodziewać. Innego tutaj wyjścia raczej bym nie widział. Ja bym się zdziwił, gdyby było odwrotnie. Dobra. Subway Surfers. Również Note. dziesiąty z plusem. Jedziemy dalej. Dead Trigger dwa. No tu mega szybka, naprawdę jakby skala samej tej animacji, czy jakby zadziałanie, no tu dość długo. Zresztą widać to bardzo ładnie. Asphalt Extreme. Dla Note'a. Dobra. Następnie mamy Unkilled.
Note. Szkoda, że nie rozszerza gry na cały ekran. To słabe w tym przypadku. Kiepska optymalizacja. Zresztą tu podobnie. I mamy ostatni z tytułów P U B G. Czekamy sobie, czekamy. I co nam tu wyjdzie? No na pewno Note to wygra, bo już jesteśmy w grze. A w przypadku A czterdzieści musimy jeszcze chwilę poczekać. No jesteśmy. Dobra, no to co w ramem? Co z ramem? Co jest w ramie? Asphalt dziewięć w obu przypadkach w pamięci RAM. Następnie mamy Asphalt osiem. Tu w ramie, tu niestety nie. A czterdzieści. Temple Run dwa w ramie, w A czterdzieści nie. O, o, Subway Surfers tu w ramie, tu nie. Jedziemy dalej. Dead Trigger dwa w obu w ramie. Asphalt Extreme w pamięci tutaj również. No i głupie jest to, że Note tak dziwnie wraca do poziomu jego ustawienia, to mnie irytuje. Tu jesteśmy w ramie, tutaj nie. W przypadku Unkilled i mamy P U B G tu w ramie, no a tutaj nie. No więc widzicie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o porównanie najdroższego i w miarę najtańszego Samsunga. No widać, no tanie nadają się po prostu do odpalenia paru aplikacji, chwilę podziałania na długie, że sobie wygodnie pogracie, w multi wielozadaniowość, przełączanie się między wieloma opcjami na pewno wypadnie lepiej. Tak wygląda porównanie obu tych smartfonów. Macie jakieś pytania odnośnie ich? Piszcie w komentarzach odnośnie jednego, jak i drugiego. Również są playlisty, możecie zobaczyć inne porównania z innymi smartfonami na dole społeczności, Patronite, oczywiście dzwoneczek, subskrypcja, komentarz, to zawsze gdzieś tutaj. No i cóż, na dzisiaj tyle. Samsung Galaxy A czterdzieści, Samsung Galaxy Note dziesięć z plusem. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!